Witam serdecznie, moim gościem Szymon Olchawa, Prestige House.
Witam.
Szymon, y, dzisiaj Sylwia pokazała klasę po raz kolejny. Dzisiaj odbiło się to na waszym zespole, bo dostaliście dość dużo bramek. No właśnie, co byś powiedział o grze Sylwii, co byś powiedział o grze, o grze Prestiżu? Najpierw Sylwii.
Nie no, Sylwia to wiadomo, już jest marka od lat w tej lidze, nie zaskoczyli niczym, grali to co zawsze, a jeśli chodzi o nas, no to dzisiaj nam brakło kadrowo, kontuzje, choroba, drugą połówkę graliśmy w ogóle bez zmian, przeciwko Sylwii się tak nie da, także no tutaj jest też część winy tej, tej porażki po prostu.
W pewnym etapie meczu było wynik sześć jeden, żeby zrobiło się sześć trzy dla Sylwii. Mieliście tam sytuację nawet na sześć cztery, nie wykorzystaliście ją i potem szybko oni skontrowali. To był taki kluczowy moment, gdzie mogliście ich dojść. Czuliście to czy nie?
Czuliśmy, na, tak jak wspomniałem, bez zmiany. Potrafiliśmy dojść na sześć trzy i mieliśmy tą sytuację na sześć cztery, no ale no Julek tutaj w Sylwii robi im tam robotę, także no obijaliśmy go dzisiaj, no, no niemiłosiernie. Mieliśmy dużo, multum nawet sytuacji w tym meczu, także no jakby to przynajmniej połowa wpadła, to myślę, że wynik całkiem inny by był.
Co powiesz o, grę, o grze Prestiżu w Ekstraklasie? Mieliście awans z pierwszej ligi. Duża ta różnica poziomem, czy, czy rzeczywiście śmiało mogą drużyny tu przychodzić do tej Ekstraklasy?
Znaczy w tamtym roku pierwsza liga też była mega wyrównana, e, także to nie jest powiedziane. Tutaj również, tu każdy z każdym może wygrać, tu jest dyspozycja dnia. E, tu, tutaj już takie detale wchodzą, e, mądrość, e, gra od tyłu, wykorzystywane sytuacje. E, także to nie jest powiedziane, że ktoś ma dziesiąte miejsce, ktoś pierwsze i ta dziesiątka jest spisywana na, na straty. Także no tutaj, tak jak mówię, dyspozycja dnia decyduje o, o, o przechyleniu szali na swoją korzyść, o zdobyciu tych trzech punktów.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.